Witam bardzo serdecznie. Y, Dzisiaj grupa kibolska na serwerze Realm, y, coś tam kurwa nie pamiętam. Będziemy dzisiaj kurwa reprezentować klub Śląsk Wrocław. Będziemy napierdalali ludzi, może mniej pierdolenia, więcej robienia. Poszuka... No musiałem być w szpitalu, była jedna taka y, bitka ciekawa. Ale to wam udało mi się chyba to na klipie sklipować. Postaram się wam to wkleić przed albo w trakcie teraz to.
Kiełbasę sobie pierdol, patrz.
No, dotknij ją.
Kurwa, nic nie było.
Dawajcie go wszyscy, wszyscy go, wszyscy go! Jazda, jazda! O kurwa, przepraszam, Milej.
O, przepraszam.
O nie.
Kurwa, nie ty, bracie! Chodź tu, kurwa, Wrocław! Ło!
Kurwo!
Nie, ja z tobą, ja z tobą, ja z tobą, spokojnie, spokojnie! To przekrywka! O kurwa! Przekrywka!
No. Kurwo jebana!
Ja nie ciebie, ja nie ciebie. Nie. Tak, to wygrywam. Ja przepraszam za... Mnie nie znam, kurwa, gościa, ale...
Pewnie, już lecę kurwa do ciebie, no.
Bierzmy. Weźmiesz koleżankę? Ja tylko nie róbcie mi nic, kurwa.
Przepraszam, za kim jesteś? Za jakim klubem?
Mm. E, czekaj. E, Ens.
Yy, a z piłki nożnej?
O kurde. Eee. Powiem ci szczerze, nie wiem. W sumie za żadnym.
Dobra. Dobra, to pamiętaj Śląsk Wrocław tylko, nie?
Spoko.
Na przyszłość na razie. No widać, że jakiś tam niebany ratownik, kurwa się nie zna. Klapka wchodzi. O! I mamy akurat delikwenta. Widać na rowerze, sportowy świr. Kolego, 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 pytanie mam, szybkie.
No, no, no.
Za jakim klubem jesteś?
Ehm, nie wiem, za nikim.
No, na szybko, tak na szybko.
Za nikim, mówię ci, za nikim.
No to za nikim to idzie w pierdol. Za nikim to są baby. Proszę zejść, proszę zejść z rowera.
No, na pewno.
Proszę zejść z rowera.
Weź, opanuj się, człowiek.
Pro, proszę zejść z rowera. Kolego, za jakim klubem jesteś? Tylko szybkie pytanie. Kolego. Kolego.
No.
Za jakim klubem? No wystarczy klub powiedzieć.
Ale za jakim jesteś?
No tak po prostu na szybko, stary.
P S G. Albo Real.
Dobra, dzięki mordo, na razie.
Na razie, na razie.
A, a podrzucić cię gdzieś? A chyba nie. No dobra, chcieliśmy być mili, no trudno, lecimy ko po kolejnego delikwenta, coś grubego potrzebujemy. Jakiś Lech, Legia, żeby się ponapierdalać, zrobić jakąś ustaweczkę, nie? O! Są moje ulubione typiarki, moje ulubione typiarki.
Siema mordo, yo, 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 yo.
Siema.
Tam są jacyś ludzie?
Ja słyszałem, że one ci wyzywały w ogóle.
A, to czekaj, nie teraz, muszę, muszę się zająć innymi. Tamte już wiesz, były poklepane, nie?
Okej. Dobra.
Kodeks kibicowski, nie za dużo razy. Ty, ty. A co ty kurwa, co ty kupujesz, ty kurwo jebana? Pamiętajcie, nie wspieramy kurwa dealerów, nie wspieramy, bo trują ludzi. Tutaj chyba żadnych ludzi nie będzie. O, to się na szybko teraz przenosimy do jakichś innych ludzi. Widzimy się za chwileczkę, jak kogoś znajdziemy, jakichś delikwentów. Ten tryb, typ ci dragi sprzedał, to go wziąłem, położyłem, nie? Co idzie ludzi trup, jebana kurwa, nie?
Dokładnie tak, trzeba wszystko wyjaśniać.
Jebać peta. No kurwa, no jasne, że tak. Dobra, jak coś to ten. To się to w kontakcie, nie?
Kontakcik, kontakcik.
Na razie.
No, jo, jo, jo.
Witam, witam. Za jakim klubem sportowym jesteś? Kolego. No, mamy niemowę. Kolego. Kolego. Ty, kolego, potrafisz mówić? Kolego. Kolego. Kolego, nie będę się powtarzał trzy razy. Kolego. Kolego. A, kolega jakiś popierdolony jest na łeb chyba. No i tak go dojadą chłopaki, zobaczycie kurwa. O, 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 kolego, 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 kolego. Kolego.
Halo.
No, za jakim, za jakim klubem jesteś?
A mogę odpowiedzieć, że za, na, za nikim, bo się nie interesuję piłką nożną?
Nie, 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 musisz powiedzieć, za jakim klubem jesteś.
A gdzie mieszkasz?
A może być twój, twój ulubiony, ja się nie obrażę. Tylko żebyś powiedział prawdziwie.
No, z- przez to, że mieszkam w Świdnicy, nie wiem, czy znasz,
Znam coś? No, kojarzę.
pochodzę stamtąd, no to Polonia Stal Świdnica.
A gdzieś obok jakieś duże miasto, większe?
Górnik Wałbrzych.
A je, trochę jeszcze większe?
Śląsk Wrocław.
Bardzo dobra odpowiedź, gratulacje. Jak się nazywasz?
Yy, czekaj. Lukas.
Lukas, gratulacje. Brawo, brawo, jesteś pierwszym, który dobrze odpowiedział. Yy, życzę ci powodzenia, nie masz pierdolów yy, w nagrodę. Na, na razie, na razie trzymaj się, mordo.
Dzięki. Siema, siema.
O, i to jest prawdziwy kibic. To jest prawdziwy, proszę państwa, to jest prawdziwy kibic. Świdnicę kojarzę, z czterysta kilometrów mam. Tak właśnie myślałem, że dobrze odpowiem. Trzeba było trochę nakierować, trochę ten. Bardzo dobrze, bardzo, o, o, byłoby. To bardzo dobrze. Szukam następnych kibiców. No, i widzimy się za chwilę. No i mamy delikwentów.
Co wyjebie.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
Gdzie ona jest?
Za jakim klubem jesteś? Ty, ty kurwo! Chodź tu kurwa do mnie teraz. Co ty mi kurwa samochód kradniesz?
Strzelam!
Co ty mi samochód kurwa kradniesz?
Stój, bo strzelam!
Kurwa, no nie wiem, co wy mi z tym samochodem robicie?
A ty za jakim klubem jesteś?
Śląsk Wrocław tylko.
Wiesz co sądzę o swoim samochodzie?
Ja jestem za klubem A A.
A jaki klub? Piłkarski.
No klub A A! Toż mówię.
Ale, ale to jakieś tam...
A A!
Kurwa, to jakieś pasidoły jeba... Kurwo jebana!
Nie! To nie są pasidoły, to jest klub anonimowych alkoholików.
Siadaj kondom.
A, to znam, to znam, to kos, to mamy kosę z nimi chyba.
Gram w nim. To jest... To jest szanowany klub, co ty pierdoli?
Nie no, dobra, a, a tak z ekstraklasy, najwy, najwyższej ligi na świecie?
Oczywiście, że Jagiellonia.
Jagiellonia to będzie tylko raz, raz w mordę tylko będzie.
Ta.
I już uciekam, uciekam, na razie, trzymaj się.
Co ty kurwa robisz?
Tylko Śląsk Wrocław, pamiętaj, mistrza będzie...
Ale Jagiellonia nie ma kosy kurwa ze Śląskiem.
Mistrzem będzie. Jak nie ma kosy ze Śląskiem, jak ma? Tylko taką małą, ma kosę.
No nie ma. Nie, nie ma.
Ma kosę.
Nie ma.
Zakład, że ma? O ile?
Nie ma kurwa.
Ma kosę.
Nie.
Ma kosę. Mówię ci, ma kosę.
Nie ma. Nie ma.
Zobacz, czy ja jestem ubrany, jakbym żartował?
A czy ja jestem ubrany, jakbym żartował?
Troszkę te tatuaże, troszkę ten, troszkę tak... Ta banda tak wystająca, tak trochę ten. Chcesz być kibolem Jagiellonii? Chodź, ja cię przebiorę, zapraszam, wsiadaj.
Nie, nie chcę, nie chcę. Ja tu pracuję, chłopie. Ja tu, ja smar kurwa w to wycieram.
A. A dobra, to mogłeś szmatę jakąś Legii czy coś takiego kupić.
No właśnie kurwa chętnie bym w taką wytarł, ale nigdzie nie można dostać.
O, dobra, to sorry, że cię biłem, przepraszam. To szanuję, to szanuję. Będzie zgoda.
Dobra chłopaku. No i gitara.
Trzeba innych, in, innych pytać. Z, jaki, z jakim klubem jesteście, panowie?
Ruch Chorzów.
Kto to powiedział? Ten tutaj? Kolego? Który to powiedział?
Kurwa.
Który to powiedział?
Co który to powiedział?
O, ty to powiedziałeś, kurwo jebana. Jaki ruch Chorzów?
A co ty kurwa do mnie gadasz?
Co ty się pultasz, ty?
Ci się coś nie pojebało kurwa?
Ty, bo za ruchem jest. Za ruchem Chorzów.
Chuj.
Za ruchem Chorzów, chłopie. Grupa konfidentów jebanych policyjnych.
Zajebiście.
Dobra, już ci podaję.
O, co tą zetkę sprawdza, co tą zetkę sprawdza. A ty, koleżanko, za jakim klubem jesteś? Koleżanko?
Za żadny.
O, to takich kibiców to najbardziej jebać. Trzeba wspierać klub swój.
E, na garaż zapytaj samochodzik, co nie?
Eee, no co ty wyjmujesz? Bez, ze sprzętem? Ze sprzętem?
Słyszysz?
A, bo ty tu pracujesz, to nie możesz mówić, to zwracam honor.
Byłeś kiedyś w Krakowie kurwa?
Ta, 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 no, schowałem.
A ty co ze sprzętem lecisz?
No, jak najszybciej najlepiej, co nie?
Się boisz na pięści walczyć?
Na garaż.
No.
Dobra, chowaj to.
Już wie, reprezentujesz ruch Chorzów, kurwa.
Dobra, dzięki, dzięki.
Weź, weź. Znaczy reprezentujesz gówno w sumie, więc wiesz.
A zobacz, jak ty wyglądasz kurwa.
No, weź zobacz na swój ruch Chorzów jebany, kurwa. Jak tam pierwsza liga.
Kurwa, cisną cię w dupę te spodenki?
Jebane kurwy do plucia.
Jebać kurwę jebaną tam, kurwa ruch Chorzów tam. Bym coś powiedział więcej, ale jeszcze mi kurwa yy, zdejmą film czy coś tam, nie wiem. Pierwszy raz nagrywam, się nie znam. Jebany flet. Szukamy dalej, widzimy się znowu za chwilę. Coraz grubiej się rozkręca. Tam był garaż, maczetę wyjął. Pizda jebana moim zdaniem, powinien na gołe piersi się napierdalać. Kosę się wymuje albo maczetę tylko wtedy, kiedy atakuje cię grupa. Albo kiedy ktoś na ciebie używa. Tak to, tak to tylko pięści, pamiętajcie. Złota zasada kibiców, nie? O, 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 o. Chuj wie, czy to warto kraść, czy nie warto teraz. Poli- no nie no, kurwa, jebać, kurwa, co ja pierdolę w ogóle, jako kibic pier... pierdolić policyjne gówno, kurwa. Jebać, kurwa, policję. Nigdy w życiu, w życiu takiego bym nie wsiadł z samej wo- z własnej woli. Pamiętajcie, jebać policję, kurwa. Idziemy teraz na U W Cafe. Podbić ten, haracze pozbierać jedziemy. O, tu będzie dużo osób. Tu się rozkręcimy, mam wrażenie. Nie będziemy też... O kurwa, tu będzie dobra zadyma. Nie wiem, czy przeżyje. Miejmy nadzieję. Z jakim klubem jesteś, mordo?
Za kim stoi? Co tam?
Z jakim klubem jesteś?
No, Śląsk Wrocław, nie?
O, zajebiście. A tutaj kolega?
Właśnie się pytam tutaj, kurna, konfidenta, za kim on stoi.
Co?
Za kim jesteś?
Motor Lublin.
Pierdolisz.
No.
Kurwa, bracie, zajebiście w chuj.
Kurwa, Korona Kielce, wypierdalaj, już kurwa ci nie widzę.
Łapiemy to?
Dobra, kogo łapiemy?
To ja jadę z wami. No, jakiś fa fan motoru, widać, że jakiś raczej niewtajemniczony, powinien kurwa się cieszyć, że przyszedłem. Witam, kolego.
Witam.
Za kim jesteś?
Za Koroną Kielce.
Korona Kielce, kurwa, widelce. Ale nie jest najgorzej, może być, może być.
Dokładnie. No, też tak myślę.
Dobra, to na razie.
Elo.
<coughs> O, o kurwa.
Yy, Szokofrapę i wybierz.
O! Witam. Je, y,
Proszę.
Siema.
y, za, za jakim klubem jesteś?
Lepiej wyjdź stąd, nie?
Ja, ja jestem za Lechem, ja jestem za
Lepiej stąd wyjdź.
Za Lechem.
Lechem, kurwa.
Ty za, kolega tutaj?
Paszę was stąd.
Eee, kurwa, z partyzanta to wali pizda.
No, spoko.
Po, no po, tak się
Powiem tyle.
Chodź za to.
nie wali, tak się nie wali.
Tam masz drzwi, tam masz drzwi.
Ja mam, ja mam akumulator na kablu i nie wiem, czy wlatywać ich teraz, czy zaraz, kurwa. Kolega z Mołdawii nie wie, kurwa, o co chodzi chyba.
Dzięki, oczywiście.
Ale co?
A ściana.
Kolega, kurwa. Mam akumulator na kablu.
Eee, czemu to było do czegoś podpięte? Ty?
Akumulator na kablu. Znowu używanie sprzętu. Pamiętaj, reprezentujesz Lech Poznań, kurwa. Mo- twoje mordy z Lecha by nie chcieli wiedzieć, że używasz sprzętu. I walisz z
Y,
Ale...
partyzanta.
to później odbiorę sobie.
Ale to oni mnie do tego namawiają, rozumiesz to, kurwa?
Na pewno nie. Znam te mordy, mam do nich numer telefonu. Nie lubimy się, ale na wpierdol się umówić można zawsze, nie? Porządni przynajmniej są.
Pamiętaj, nieważne, nieważne co by
Nie są kur...
No wyglądam jak, wyglądam jak takie pajace.
o tobie mówili na mieście, ale i tak zawsze będziesz kozakiem, bo się ze mną napierdalałeś. Kocham cię, misiu.
Pa, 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 dobrze, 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 super. A,
Chłopaki, pani pyta, czy coś dla was.
I tak się kurwa pisze legendy.
Nie, nie, nie.
Nie, ja nic nie chcę.
a, za, ki, a za kim jest, za kim jest szkoleniowiec?
No ja nie chcę. Nie mam.
Yy, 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 ten. Ribeira? Za kim jesteś? <laughs> Ribeira. Za, ki,
Nie, on jest, on jest, on jest ten...
Ty jesteś...
On jest za Kalisz, kurwa, wiesz, trzyliterowa kaliska kurwa sportowa, wiesz o co chodzi? Bez kitu.
za kim jest? Kto? Ta Ribeira?
No, ona jest tam, wiesz, za, za Kaliszanami, kurwa.
Sky? O ja pierdolę, to chuj, to już kurwa.
Trzyliterowa kaliska kurwa sportowa.
A y, tutaj w różowych włosach za jakim klubem?
Ona jest sexy cipka spod Konina, bez kitu.
Kurwa, Konin. A to znam
To ja.
No.
chyba y, zawodnika stamtąd jednego. Coś tam mi się obiło.
Kogo znasz?
Na fy jakoś, na fy.
Kogo znasz?
O, dzień dobry, proszę pani.
Bo ja, bo ja... Bo ja też jestem zawodnikiem z Konina, kurwa.
<laughs> Aha, dobra, a tutaj kolega w białych włosach, takich dreadach?
Pięknie pani dziś wygląda. Pan dostałam opika.
To kurwa ja.
Te...
Za kim jesteś, za jakim klubem?
Jerzyk z burgera. Młody Jerzyk, odezwij się.
<laughs> Kurwa.
Młody Jerzy.
Młody Jerzyk, on chciałby tylko przeżyć.
Wy kurwa szmat.
Bo, bo Jerzyku, to za kim jesteś?
Zaniki.
On jest za
Nie.
Co ty kurwa?
kolejorzem, on jest, on jest za kolejorzem ewidentnie.
Lepiej, lepiej powiedzieć, że jesteś kur... No dobra, nie za Żydzewem, bo Żydzew to jebać najbardziej. Ruch i Wisłę, ale byś powiedział za Legią, za Lechem, to bym to przetrawił. Nie mów nigdy, że jesteś za nikim.
Ej,
Przyznaj się, kurwa. Za Lechem.
ej, ale za widzę...
Nie, na położe.
Ej, ale...
Za, za czy?
Kurwa.
Nie lubię tego sportu.
Ej, bez kitu, ale widzę, to są popierdolone ziomki, wiesz dlaczego?
Kurwa, ja bym człowieku...
Kurwa, oni są pojebani.
Ja, ja bym... wi- Oni kurwa teraz będzie ten, starcie yy, kurwa teraz nasze.
Ale...
Jakąś nutę nagrali.
Dobra, chodźcie, chodźcie pogadać, bez kitu.
Nie.
Ej, powiem, powiem wam tyle. Sytuacja z Widzewem jest pokurwiona, bo kiedyś byłem u mojej ex, kurwa, wtedy jeszcze. Na chacie, kurwa, wychodzę sobie, idę na dworzec, kurwa, takim truchtem, bo wtedy mi się furą nie chciało jechać.
Dobra.
Patrzę, tam laska, kurwa, ma Widzew na cyckach napisane i bez koszulki zapierdala tunelem, kurwa.
Ja pi- oni są tacy pojebani, kurwa.
A ja tak mówię, a ja tak mówię, nie no, oporowo, kurwa, laska, napis Widzew na cyckach, zapierdala, kurwa, <laughs> przemasz, to jest, kurwa, tunel.
Ja pie... Oni są pojebani w chuj, to są takie kurwy jebane i takie pojeby.
Ale, ale najlepsze, że jakbyś spojrzał tak na nią, no to nie powiesz, że nie wiem, czy coś jak, jakiś...
Ale ćpunek, to musisz mieć zielony makijaż.
Ale nie powiesz jakieś ścierwisko czy coś, czy coś, tylko tak normalna laska, kurwa.
Dobra, to pojedziemy.
Oni tylko na mecze, im dwa dni przed meczem, oni tak kurwa w jakieś, nie wiem, jakby w jakieś demony się zamieniają, kurwa, im odpierdala.
Ona... No bez kitu. A, pó- a później są normalne.
A potem, a potem na, na, ten, do pracy, nie?
Nie wiem, ale... Kurwa, ja, ja na przykład u mojej byłej laski, kurwa, ona też tutaj z miasta była w ogóle, to my byliśmy dwa lata, kurwa. To ja sobie już tak wytresowałem ich, bo zawsze im, kurwa, rano dawałem fajkę pod blokiem, kurwa. Oni od tamtego czasu zawsze kiedyś, kiedyś, kurwa, Ziomki tam jakieś inne patusy przy... wbili, kurwa, i zaczęli się pultać do mnie. To kurwa niczym psy obronne, jak podbili, to zaraz on, on nam fajkę daje. I kurwa zaczęli się tam szarpać, ja tak mówię, nie no, że witki w chuj. Awans powinni dostać.
Jebać ich, kurwa.
Po dwie fajki dziennie to zaczęli dostawać.
To... No są jebane, kurwa, widzisz, żydzewy jebane, nie? To ja mam taki, ja mam taki ten, ja mam taki, taką propozycję mam, bo tutaj w mieście jest dużo osób za Widzewem i to w chuj. Wymienimy się numerami i w razie w kogoś napierdolimy, co ty na to?
Nie wiem, ale, ale, ale kiedyś kurwa ziomek, <laughs> ziomek kurwa z Widzewa zaczął się tutaj do mnie pultać, kurwa, że kim ja jestem, jestem N N, umówiłem się z nim na ustawkę, kurwa, w cztery oczy, bo wtedy byłem akurat w Łodzi, kurwa. A ziomek mówi, że nie no, sorry, jestem chory i nie wpadnę, kurwa. I to jeszcze był ziomek, jak on miał, kurwa, tu miał ksywkę kiedyś, kurwa, taką. Yy, miał łańcuch z napisem jakimś, kurwa, jak on miał, poczekaj. O kurwa, bo teraz się zabiję. Yy...
Kurwa, jak ja was słucham, to nie mogę na trzeźwo.
Zamknij pizdę, kurwa, i się napij sle...
A jakbyś był kibicem, byś zrozumiał, byś zrozumiał to.
Sef... Nie no, w sumie ja to typowo za meczami nie ten, ja to bardziej N B A ziomek kręcę, ale kurwa, ale jest...
O, to bardzo, a za kim jesteś?
N B A?
No?
Takim ty jesteś, powiedz mi bardziej.
Wiesz co, ja tam mam kuzyna takiego ogarniętego w koszu w chuj. On gdzieś tam Milwaukee Bucks, coś takiego, nie? Ty...
A czy ja, ja też na przykład za Bullsami jestem, te, też na przykład spoko akcje, kurwa, kręcili chłopacy.
Chicago. Klasyk, klasyk. No, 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 ale teraz trochę chyba tam są y, trochę niżej, nie?
Teraz, teraz się, te, te, teraz się stoczyli trochę, na psy zeszli ogólnikowo. Bucksy też są spoko ogólnikowo, no ale no kurwa, to się...
Tyśka, pijesz?
Bullsy no, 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 no to byli ze, ze starych kurwa czasów, a teraz to kurwa tak jakoś nie wiem, się stoczyli trochę jak
No, czekam, aż mi Andrzej Kolec przywiezie.
Co ty kurwa z kolą będziesz pił?
psy.
Dobra, dobra chłopaki, ja lecę napierdalać tam dalej ludzi z
No kurwa, nie będę łychy samej piła, no.
Czemu nie?
Dobra.
Widzewa i tak dalej.
Oporowo pamiętaj kurwa, łam nogę, gdy cię rozjebią.
No kurwa, wiadomo. Dobra, na razie trzymajcie się, dobre mordki.
Dobra, ja z fartem.
Swój.
Pozdro, byku.
No i to się rozumie, widzicie widzowie, kurwa. To jest kurwa miłość i pasja do sportu. O, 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 kibica zbierzemy, korony Kielce, trzeba być honorowym. O, pasów nie zapinałem, widzę, kurwa, już elegancko. Tutaj trochę mało się dzieje, trochę napierdalanek miało być, coś tak nudno.
O, Śląsk Wrocław.
Słucham, słucham.
Podwieziesz mi na basie.
Na basie? Jasne. Tylko zobaczę, czy nic nie ma, żebyś mi zaraz nie rozjebał.
No nie no.
Targety... O, wow, wow, wow. Dobra, fa...
Tak groźny nie jestem.
No tak, miejmy nadzieję, jak mnie rozjebiesz, to... To niehonorowo.
Przecież leżę to jak.
Dzięki.
Ty, a za kim ty jesteś w czarnej koszuli?
To?
Za kim ty jesteś?
Co w jakim jestem?
Za jakim klubem jesteś?
W czym co?
Za jakim ty klubem jesteś?
Z żadnym.
Co? Ty kurwo. Jak za żadnym?
No i czemu mnie jebiesz?
No bo pytam się za jakim klubem.
Śląskiem, no kurde no.
No właśnie, pytam się za jakim klubem, to co robisz? Prowokujesz mnie.
Jezus, co za Za pizdą mnie za Śląsk.
Co ty pierdolisz, ty kurwo? Chodź tu na ustaweczkę, co spierdalasz? Co on odpierdala? To jest jakiś pojeb, kurwa. Kolego, weź, weź mi pomóż, błagam. Wiesz co masz zrobić z nim. Proszę cię. Proszę.
Czekaj.
Za Podkarpackim jestem.
Ty kurwo.
No i co robisz, kurwa?
No co? No co? No podchodzisz i mnie prowokujesz.
No.
Ty, a skąd masz kosę?
No sobie wziąłem, załatwiłem, nie? O, o!
A, za ile?
Fajnie kolega, fajnie kolega się bawi.
No.
Bez honoru, kurwa jebana to jest tak zwana.
Nogę se złamał.
A ty, a ty skąd jesteś?
Ja?
No, tak na żółto? Z Wagosów?
Na żółto? No.
A, to git, git, git. To cię podrzucić czy coś?
Co?
Podrzucić cię czy coś? To, we...
Nie, dam sobie radę.
to masz furę chyba jego, bo on chyba nie zamknął.
Dobra, dzięki.
Dobra, na razie mordo. Ha! Typ rozjebany, elegancko. Elegancko. Troszeczkę się położył, kurwa. Ha, ha, ha. Jebany flecik. Dobra, więc to był taki wstęp do życia kibola na Realmie. Yy, będzie mi się chciało, to zrobię więcej. Zobaczymy, jak długo będę to montował. Jak nie dostanę bana, to też może zrobię, a raczej dostanę. Chociaż starałem się jakoś nie przeszkadzać zbytnio graczom, chyba że zasługiwali. To wiadomo. No, to no, pamiętajcie tylko Śląsk Wrocław. I no. I, i kurwa Śląsk wygra z Lechem trzy zero na razie.